Cześć, siemanko, z tej strony Ola i dzisiaj nagrywamy sobie Robloxa i gramy sobie w taki Tycoon. To nie jest Tycoon, tylko obby, które się nazywa Easy Obby. Naprawdę jest easy. Tu znika. Oż ty! W ogóle nie trzeba skakać. Naprawdę jest easy. To chciałeś zrobić? O nie! Tu, tu, tu. Tu nie wiem, to tak sobie przejdę. <laughs> Sorry, że oszukuję, ale mi się Poczekaj, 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 poczekaj. Poczekaj. A nie, dobra, nie da się oszukać. Jest taki symulator, gdzie się da oszukać. Mogę wam później go pokazać pod koniec odcinka. Aha. O nie! Szyb, hop, hop. Nie, ostatni. Nie. Kurde, ciężkie. Dobra, teraz wam coś powiem. Mogę? Mogę? Hop, hop. Dobra, powiem wam coś. W ogóle zainstalowałem sobie na telefon taką grę Lemon Box i naprawdę fajne. Ale schiza! Ale schiza schody! Ale to tak naprawdę jest płaskie. Ale schiza! O kurde. A! Ty kurde! Trollu. Aha.
I co, to się rozszerza? Czy nie? Bo nie wiem. Hop, hop. Aha, to wystarczy W i spację trzymać, bo ja na komputerze gram, bo można też na telefonie. Ale chyba widać po tej mojej myszce. Hop, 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 hop. I hop. I teraz co? Dobra, oszukałem. Dobra. Co? Nie dotknąłem tego przecież. Było tak, tak i tak, o. To będzie znikało. O, ale fajne. O nie, ale to jest fajne. Aha. Opsy. Nie, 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 nie. Hop, hop. Albo nie tak, hop. Kolejne znikające schody. Tam już były znikające schody. I tu miałem chyba trafić. Tak głową mi się tak odbić i spaść. Oj. Oj. I hop. Ojej, oj. Nie, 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 no, no. Co jest? Nie dotknąłem tego nawet. Hop, hop, hop. P, G, G, C, C. Cyk, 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 pyk. Ile to jeszcze? My chyba tego całego nie przejdziemy.
Jakie to jest długie. Ła! I spadłem. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Nie dotknąłem przecież. To niezły parkurowiec. Hop, hop, hop. Uj, przepraszam. Hop, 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 hop i pop, pop. Pokasuj, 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 pokasuj gry i pokasuj gry. To wystarczy mieć spację. Nie, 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 nie. Hop, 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 hop. Hop, hop. Ja tam widziałam przez chwilę moją twarz. Uj. Czekaj, to? Tak, to. To? Nie, to. I fioletowy. Ale fajne! Ale schiza robi. Jakby się tak spadało. Naprawdę robi schizę i to będzie znikało. Dobra. Chcę, żeby tylko niebieskie znikało. Hop, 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 hop. Nie, spadłem. Hop, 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 hop. I to będzie znikało? Nie. Ale tu też nie. Tu też nie. Nie, spadłem. Nie, źle.
Nie spadaj mi, kurde, proszę cię. Pyk, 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 pyk. Ty naprawdę tego przejść nie umiesz? Jak ja to za pierwszym razem przeszłem. To też przejdę za pierwszym razem. I to też. Chyba że będzie znowu jakiś pan niedobry. Ojej, no to aż ten mi to pod nóżkami zabierze, bo tam tak było. A nie, myślałem, że to dłuższe jest. Okej. Jestem! Nie, wolę to. Tutaj i... Jest, mam żółte. O, no nie, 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 nie. A co robi ta kolorowa kulka? Ale fajne! O kurde. Ale fajne. Psz, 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 umarłem. Ale czadowe. Co to jest? Aha, wiem co to jest. O, i tu będę miał niebieski. Aha, ale fajne. Może będę zombiakiem.
O i O. Ble, brains. Brains. Będę biały, taki jak byłem. Nie, ja wolę być żółto-czerwony. O. Dobra, mam nadzieję oczywiście, że Wam się spodobało. Jak się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subika i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia, a my sobie kończymy. Pa!